Pod wieczór tego samego dnia, który był dniem poprzedzającym szabat, wziął Jakub dzieciątko i poszedł z nim na ulubiony pagórek Józefa. A Józef i Jonatan udali się także na to wzgórze, w ślad za Jakubem, ale po pewnym czasie. Jakub wziął jak zwykle ze sobą dla dzieciątka trochę masła i miodu w małym garnuszku oraz kawałek pszennego chleba, który podawał dzieciątku często małymi porcjami do ust, gdyż jadało ono najchętniej miód oraz chleb z masłem. Kiedy jednak Jakub postawił na ławeczce swój garnuszek i udał się do dzieciątka, które wesoło biegało w trawie na łagodnym zboczu wzgórza, wtedy od razu zleciały się do naczynia pszczoły i muchy, delektując się ochoczo słodką zawartością i ucztując. A że Józef to zauważył, powiedział do Jakuba: idź i przykryj garnuszek czymkolwiek, inaczej całą zawartość zjedzą muchy i pszczoły. I przybiegł szybko Jakub z dzieciątkiem do garnuszka i chciał przegonić nieproszonych gości, ale oni ucztowali dalej. Wówczas dzieciątko powiedziało: Jakubie, podaj mi garnuszek, a ja przekonam się, czy te intruzy będą nieposłuszne również w stosunku do mnie. Wtedy podał Jakub dzieciątku garnuszek do rąk, a ono trzy razy syknęło krz, krz, krz i w jednym momencie muchy i pszczoły uciekły. Potem Jakub podał dzieciątku kawałek chleba z masłem i miodem, a ono wzięło go i zjadło ze smakiem. A Jonatan, który rozmawiał z Józefem o różnych przekazach zapisanych egipskimi hieroglifami, zauważył sytuację, która miała przed chwilą miejsce na ławeczce i zapytał Józefa, czy może mieć ona jakieś głębsze znaczenie. A Józef odpowiedział: nie sądzę, bowiem nie we wszystkich drobnych działaniach i wydarzeniach musi być ukryta jakaś mądrość. Przecież za każdym razem, kiedy zostawisz odkryte masło i miód, przylecą pszczoły i muchy, by się nimi pożywić. Oczywiście, że można by ten przypadek, jak i tysiąc innych, użyć jako przykład dla pewnych okoliczności czy pewnych działań, ale sam w sobie nie ma on żadnego znaczenia.
Wówczas dzieciątko przybiegło do Józefa i żartobliwie zwróciło się do niego. Mój najdroższy Józefie, tym razem trafiłeś jak kulą w płot. Cóż bowiem czytasz w Izajaszu? Czyż nie napisano tam o mnie, masło i miód spożywać będzie, aż nauczy się odrzucać zło i wybierać dobro? Bo zanim chłopiec będzie potrafił odrzucać zło i wybierać dobro, zostanie opuszczona kraina, której dwóch królów ty się uląkłeś. Pan sprowadzi na ciebie i na twój lud i na dom twego ojca czasy, jakich nie było od chwili, kiedy król Asyrii odłączył Efraim od Judei. W owym dniu zagwiżdże Pan na muchy przy końcu odnóg Nilowych w Egipcie i na pszczoły w ziemi asyryjskiej. Pomyśl, Józefie, co zawarte jest w słowach proroka, znajduje się też i w tym zdarzeniu. Ale czas objawienia jeszcze nie nadszedł, choć już jest niedaleki. Ale czy znasz syna tej prorokini, który nazywa się Zdobądź wnet, pilny łup? Znasz tego syna, którego dziewica urodzi i będzie go nazywać Emanuel? Spójrz, to jestem ja. Jednak nie pojmiesz tego wcześniej, aż dopiero ja, jako ten zdobądź wnet, pilny łup oraz jako Emanuel z góry wołać będę ojca i matkę. Tu pobiegło dzieciątko znowu do Jakuba, a Józef i Jonatan spojrzeli na siebie ze zdumieniem i nie mogli się nadziwić słowom dzieciątka i słowom proroka, które w zadziwiająco obrazowy sposób pasowały do tej sytuacji. A kiedy Jonatan doszedł do siebie po zdziwieniu, do którego doprowadziło go dzieciątko swoją mową, powiedział do Józefa: Bracie, doprawdy, nie bacząc na to, że obiecałem pozostać u ciebie dziś i jutro, muszę jednak zmienić moje postanowienie, gdyż zrozum, dla mnie to wszystko jest zbyt święte. Mam wrażenie, że jestem na jakimś pustkowiu jako wędrowiec i rozglądam się, a wszystko, co widzę, woła do mnie. Tu nie ma miejsca dla ciebie, Jest tylko dla duchów. Wydaje mi się, jakbym się znajdował ponad szczytem wysokiej góry, skąd daleki widok budzi z początku moje oczarowanie i przyjemnie pieści zmysły. Ale po chwili przemawia do mnie zimne, najczystsze powietrze. Ej, ty, wygodny, leniwy i nieczysty, wole roboczy, w ludzkiej postaci, wracaj szybko do swojej śmierdzącej zagrody, bo tu, gdzie w najczystszym eterze szybują przeczyste duchy, nie ma miejsca dla duszy nieczystej. I nie bacząc na to, jaki czysty i sprawiedliwy był Mojżesz przed Bogiem, Pan nie wysłuchał prośby jego, mówiąc do niego: nie możesz widzieć mnie, twojego Boga, i równocześnie żyć. Tutaj jest sam Pan w pełni Jego świętości. On, który był zapowiadany ustami wszystkich proroków. Jakże więc mógłbym jeszcze dłużej Jego widzialną obecność znosić? Ja, który jestem starym grzesznikiem wobec prawa Mojżesza? Ale Józef odpowiedział: kochany przyjacielu i bracie, przecież wiesz, co jest najważniejsze w prawie. Dlaczego zatem chcesz się udać do domu, zamiast oglądać to żywe prawo? Kochaj Pana ze wszystkich sił Twoich i nie myśl nieustannie o swoich grzechach, a będziesz o wiele milszy Panu. Poczekaj, aż dzieciątko samo cię pożegna. Jeśli tak się stanie, to wierz mi, że nie jesteś go godnym. Ale jak długo to nie nastąpi, pozostań, gdyż bardziej w domu niż tu nie będziesz w wieczności nigdzie. Na to podeszło do nich dzieciątko i powiedziało: Józefie, masz rację, że zwróciłeś uwagę Jonatanowi na to, że jest uparty i nie chce pozostać u nas, choć ja go tak kocham. A po tym dzieciątko zwróciło się do Jonatana i powiedziało: Jonatanie, czy naprawdę nie chcesz tutaj pozostać? Cóż strasznego ci się dzieje, że nie chcesz być z nami? A Jonatan odpowiedział: Mój Boże i mój Panie, spójrz, przecież jestem wielkim grzesznikiem wobec prawa. Ale dzieciątko odpowiedziało: Dlaczego mówisz o grzechach? Ja nie rozpoznaję w tobie żadnego. Wiesz, kto jest grzesznikiem? Ja ci powiem. Ten, kto jest bez miłości.
Ale w tobie jest miłość i nie jesteś grzesznikiem przede mną, albowiem ja wybaczyłem ci grzechy, bo jestem Panem ponad Mojżeszem w wieczności. Wtedy zapłakał Jonatan i postanowił pozostać. I zbliżył się do dzieciątka i ściskał je i tulił. A kiedy Jonatan ściskał i tulił do siebie dzieciątko, rzekło ono do niego: Jonatanie, spróbuj mnie unieść. Teraz nie będę dla ciebie na pewno tak ciężkim, jak nad morską zatoką. I Jonatan, przepełniony radością i miłością, wziął dzieciątko na swoje ręce i przyznał, że jest lekkie jak piórko. I powiedział wtedy do niego: Mój Boże i mój Panie, jak mam to rozumieć? Tam nad morzem byłeś mi ciężarem świata, ale tu jesteś dla mnie piórkiem. A dzieciątko odpowiedziało: Jonatanie, tak jak z tobą, tak i z każdym się stanie, albowiem mój wielki ciężar nie we mnie leży, ale w prawie Mojżesza. A że ty nie znałeś mnie, tylko prawo Mojżesza, to kiedy mnie na barkach przez zatokę niosłeś, ugniatał twoje ramiona nie mój, lecz prawa ciężar, ciężki jak świat. Ale teraz w sercu swoim rozpoznałeś mnie, Pana ponad Mojżeszem i ponad jego prawem. I spójrz, ciężaru tego prawa nie ma już we mnie, który jestem Panem tego prawa. Doprawdy powiadam ci, ci, co są sprawiedliwi przed tym prawem, będą jęczeć i zgrzytać zębami, a Pan będzie w domach grzeszników przy stole siedział i będzie ich uzdrawiał i przyjmie ich jako swoje dzieci. Zagubionych będę szukał, chorych, ciężko uciśnionych i uwięzionych uzdrowię, wybawię i uwolnię. Ale ci sprawiedliwi tylko przed prawem będą musieli jako nieusprawiedliwieni z mojego domu odejść. Doprawdy, powiem ci, celników i grzeszników w moim domu uszczęśliwię, ale tego sprawiedliwego obciążę wielkim ciężarem przede mną w moim domu.
Tak, nierządnica winna mnie namaścić i cudzołożnicy winę chcę w piasek wpisać. I grzesznicy mogą mnie dotknąć, ale niech będzie przeklętym rycerz prawa i uczony w piśmie, jeśli on mnie dotknie. Tych, których ciężar prawa zabił, wyciągnę z grobów, ale dla tych, którzy pożerają tylko litery, bramę do życia uczynię tak ciasną, jak ucho igielne. Józefa przeraziły te słowa i powiedział: ależ, dzieciątko, cóż to za straszne rzeczy mówisz? To prawo przecież Bóg ustanowił, więc jakże grzesznik może być lepszym niż sprawiedliwy? A dzieciątko odrzekło: tak, to prawda, że Bóg prawo ustanowił, ale nie dla rozumu świata, tylko dla serca. I Mojżesz sam także całe prawo w miłości do Boga ustanowił. I to prawo pozostało, ale miłość już dawno umarła. Lecz prawo, w którym nie ma już żadnej miłości, jest nieprzydatne. I ten, kto go przestrzega bez miłości, jest martwym niewolnikiem prawa. Dlatego dziś milszym jest mi poganin i grzesznik, który ma wolną wolę, niż skrępowany i pozbawiony prawdziwego życia niewolnik prawa. Usłyszawszy to, Józef zamilkł i rozmyślał o tym, co przekazało mu dzieciątko. A ono rozmawiało już z Jonatanem i z Jakubem. I podziwiał Jonatan ze wzgórza jego formę. Zachwycał się jego blaskiem w zupełnej ciszy. A Józef, widząc to, zapytał Jonatana: bracie, cóż takiego widzisz w tym świecącym krążku, że go tak dokładnie obserwujesz? I Jonatan odpowiedział: ja właściwie nie widzę nic, z wyjątkiem ciągle tych samych plam. Chociaż za każdym razem, kiedy patrzę na księżyc, zapytuję sam siebie, co oznaczają te plamy i w ogóle czym jest księżyc. Dlaczego czasem go nie widzimy albo widzimy w kształcie sierpa? Dlaczego nie jest jednakowy, lecz kształt jego się zmienia? Jeśli wiesz na ten temat coś więcej, to powiedz mi, gdyż lubię słuchać, jak ktoś mówi o takich rzeczach. Na to Józef rzekł: drogi przyjacielu, w tej sprawie jesteśmy sobie podobni, a ja wiem tyle, co i ty o dziwnej właściwości tego ciała.
I na ten temat miałbym śmiesznie mało do powiedzenia. Dzieciątko z pewnością będzie wiedzieć więcej, dlatego najlepiej zapytaj je. I Jonatan, choć trochę skrępowany, zapytał dzieciątko o księżyc. A dzieciątko odpowiedziało mu: Jonatanie, jeżeli ci opowiem o księżycu, to będziesz mnie pytać i o słońce, a potem także o niezliczone gwiazdy. Powiedz, kiedy minie ci ochota patrzenia w gwiazdy i kiedy ustanie twoja ciekawość? Zastanów się. Wielka wiedza czyni głowę zbyt ciężką, a życie nieznośnym. A wielka miłość do Boga i bliźnich czyni to życie przyjemniejszym i odbiera wszelki strach przed śmiercią, gdyż miłość sama w sobie jest życiem wiecznym. Kto ją posiada, będzie kiedyś oglądać cuda całego stworzenia. Albowiem prawdziwie kochający Boga będą oglądać Jego oblicze. A Jego obliczem jest to, co On stworzył przez swoją mądrość i przez swoją wieczną wszechmoc. Bowiem mądrość i wszechmoc są obliczem Boga, a miłość źródłem Jego istoty w wieczności. A że zapytałeś mnie o księżyc, to ci odpowiadam. On jest także ziemią obok twojej ziemi i ma góry, doliny, owoce, zwierzęta i istoty twojego rodzaju. Ale ta jego strona, którą widzisz, jest jałowa, naga i pusta i nie ma ani wody, ani ognia. Tylko ta strona księżyca, której nie widzisz, jest podobna do ziemi. Jego światło pochodzi od słońca, a zmieniający się na niebie kształt zależy od jego pozycji i zmienia się w każdej minucie według obrotu wokół Ziemi. Zaś plamy są to głębsze i ciemniejsze miejsca próby. Teraz już wiesz, czym jest księżyc. Czy jesteś zadowolony? A Jonatan przytaknął i zagłębił się w rozmyślaniu. O ile nasz kanał przedstawia dla Ciebie wartość, to pamiętaj proszę o subskrypcji, łapce w górę, dzwoneczku, komentarzu, którym wystarczy uśmiech. To dla Ciebie niewiele, a pomoże nam w zwiększeniu zasięgów. Jeśli zechcesz bardziej się dołożyć do rozwoju kanału, to wystarczy polecać go znajomym. W ten sposób staniesz się współtwórcą.